Temat drażliwy, ciekawy i na czasie. Powiem tak, ja się tym problemem interesuję od 1991 roku, gdzie nasz Sejm po przełomie politycznym uchwalił pierwszą chyba taką porządną ustawę, była najlepsza ustawa na świecie o zatrudnieniu i rehabilitacji osób niepełnosprawnych. Tą ustawę oczywiście nowelizowano dziesiątki razy. Dzisiaj z tego zostały zgliszcza. I osoby niepełnosprawne, jak chcą wywalczyć coś dla siebie, muszą. Mamy dwa przykłady, takie chociażby demonstracji w Sejmie, gdzie ludzie na wózkach niewidomi, na wózkach inwalidzkich niewidomi koczowali w Sejmie, blokowali, tam się kajał do nich premier, ministrowie, to wszystko tak nie powinno być. No. Dobrze jest być młodym, bogatym, zdrowym, w krótkiej spódnicy chodzić i w wyżelowanych włosach, ale ja tu mam do czynienia z tym problemem. Utworzyłem kiedyś jako jedyny prywatny człowiek w Polsce warsztat terapii zajęciowej. Mam 50 uczestników z zespołem Downa, z upośledzeniem umysłowym. Utworzyłem 20 lat temu zakład aktywizacji zawodowej, gdzie jest 100 pracowników ze znacznym stopniem niepełnosprawności. To jest od dawna pierwsza grupa na wózkach inwalidzkich, niewidomych, bez rąk, bez nóg, głuchoniemych. I to funkcjonuje w miarę dobrze. Ja to widzę codziennie, te ludzkie problemy. I uważam osobiście, że rząd nie za bardzo o to dba. Byłem 2 tygodnie temu u pani minister pracy Dziemianowicz-Bąk, bo zapomniano sobie budżet wpisać dofinansowania do zatrudnienia tychże osób. Byłem pełnomocnika rządu do spraw osób niepełnosprawnych. No to wszędzie obiecanki, cacanki, a przecież i wręcz pani minister powiedziałem, że jeżeli nie chcą mieć znowu demonstracji i okupacji Sejmu, to coś trzeba z tym zrobić. To jest problem, gdzie rządzący nie bardzo ten problem chcą widzieć. Dopiero jak się coś stanie, tak dzisiaj rolnicy. Problem z rolnictwem był dawny. Dzisiaj muszą wystrajkować to wszystko. Ale myślę, że doczekamy się poprawy.